Dzień dobry, witajcie. No i nastała zima, może nie ta kalendarzowa, ale na zewnątrz zobaczcie, ile śniegu. Mamy poranek 22 listopada. Jest lekki mrozik. Tak wygląda tutaj sceneria. Wszystko jest zasypane śniegiem. Szklarnie otulone puchem. Tam w środku, w tunelach najspokojniej w świecie żyją sobie moje drzewa cytrusowe, bardzo wrażliwe na zimno i mróz, cytryny. Z zewnątrz wygląda to zatrważająco, ale tak naprawdę tutaj nie ma żadnego ryzyka dla roślin i co roku przechodzimy przez to samo, nawet gdy są mocne mrozy, to po prostu nie pozwalam im wchodzić do środka i te cieplarnie są też tam w środku dogrzewane. No więc zapraszam do środka, pokażę Wam, jak tam sobie moje cytryny zimują. Tutaj mamy rośliny, które sobie spokojnie zimują w środku. Dosłownie tydzień temu zaczęły takie właściwe zimowanie. Tutaj jest taka farelka, którą dogrzewam. Tutaj jest czujnik do stacji pogody, dzięki której kontroluję temperaturę wewnątrz szklarni już od siebie z domu. Docelowo będę tutaj miał 3 farelki w razie takich większych mrozów. Obecnie oczekuję jeszcze następnej nocy mrozu gdzieś minus 3, minus 4 stopni Celsjusza, a potem zapowiadane są raczej dodatnie temperatury, więc ta masa śniegu na zewnątrz będzie po prostu topnieć i przyjdzie odwilż. Jak widzicie, drzewka sobie tutaj zimują. Dosłownie tydzień temu zaczęły takie właściwe zimowanie, gdzie temperatura w dzień już nie przekracza 12 stopni Celsjusza.
Cytryny poniżej tej temperatury są w zasadzie nieaktywne, zaczynają hibernować, ich procesy wegetacyjne praktycznie ustają. To, że tam owoce się wybarwiają w takim chłodzie, o niczym nie świadczy. Wybarwienie to nie jest dojrzewanie właściwe owocu, tylko po prostu taka zmiana koloru skórki, utrata chlorofilu. Tutaj karotenoidy nadają barwy skórce cytryny. I tak właśnie od środka wygląda ta cieplarnia zasypana od zewnątrz śniegiem. To jest takie zimowanie właśnie, które przebiega tutaj co roku. I co roku trzeba to przerabiać, co roku trzeba dogrzewać te cytrusy i jest to coś normalnego, żeby mieć po prostu z tej uprawy jakieś owoce. Piękna zima, jak widzicie, mnóstwo śniegu. Tutaj ja mieszkam praktycznie w górach. To są Beskidy, Beskid Sądecki. No ale i tutaj można, jak widać, uprawiać cytryny. Wystarczy im zapewnić takie warunki do uprawy. No z zewnątrz, mimo tutaj tej takiej <clears throat> śnieżnej zimy, te szklarnie moje wyglądają po prostu zjawiskowo, po prostu obsypane tym białym puchem, jakby ocieplone. I tak to na dzisiaj właśnie na koniec listopada wygląda. Także trzymajcie się tam ciepło. Życzę Wam powodzenia na zimowaniu Waszych cytrusów. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.